No tak, Pucia, tak, umyj się. Umyj się, brudasie. No. Takie cacy, dziewczątko. No. No, takie cacy. Kto jest cacy? Oj, tak, powiedz, mama, skiepściłaś mi fryzurę, no. Ojej, jakie to śliczne. No moja pucia. No moja, moja pucia. Oj, tak myjemy się. Ciężko się myjemy, tak. Ciężka praca. Dopiero wstałam, teraz się umyję i idę dalej spać, tak? Niu. I ty. Ty chudzino. Ojej. No tak się ślicznie myję, tak. Och. Och, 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 jaka radość. Sama rozkosz. No, ojej. Oj tak, oj tak, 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 tak. Taka śliczna. No już ty puciolku. Oj ty puci puci ty. I ty deklu. Jesteś deklem i tyle. No i taki łobuz. Oj, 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 tam, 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 tam. Słodycz. Sama słodycz. No. No śpi, śpi. Śpi, nie przejmuj się. Ojej, no co tam się dzieje, tak? Popatrzmy, tam coś gdzieś się dzieje pod tym stolikiem. Aha. Wait. Patrzcie na to. Bandyta na komodzie, no.